Jeśli trafiłeś na ten film, to zapewne wiesz, czym jest prokrastynacja. Bardzo prawdopodobne, że to ty teraz prokrastynujesz i próbujesz odłożyć swoje obowiązki na później. Nie przejmuj się, mam kilka haków, które pozwolą ci pokonać prokrastynację. Zmień środowisko. Zastanów się, czy w twoim aktualnym otoczeniu jest coś, co rozprasza twoją uwagę. Może to być telefon, który ciągle wibruje od powiadomień albo otwarte zakładki z mediami społecznościowymi na komputerze. Mogą to być również rzeczy związane z twoim miejscem pracy, jak nieuporządkowane biurko lub hałas zza ściany. Pierwszym krokiem będzie pozbycie się wszystkich rzeczy, które cię rozpraszają. Odłóż telefon do szuflady, zamknij otwarte karty w przeglądarce, posprzątaj swoje biurko i załóż słuchawki, najlepiej wygłuszające. Następnie weź długopis i kartkę papieru. Wypisz na niej zadania, które planujesz wykonać. Staraj się rozbić je na jak najmniejsze kroki. Teraz jesteś już tylko ty i twoje zadania. Gdy masz już wypisane zadania, ustaw minutnik na 25 minut. Czas ten jest związany z techniką Pomodoro, czyli metodzie zarządzania czasem, która opiera się na pracy w 25-minutowych interwałach, po których następuje 5-minutowa przerwa. Zasada jest prosta. Masz poświęcić się pracy w skupieniu przez 25 minut. To niewiele, prawda? Uwierz mi, że w tym czasie można wykonać naprawdę dużo. W trakcie pracy możesz włączyć sobie muzykę na słuchawkach. U mnie najlepiej sprawdza się playlista z muzyką Lofi. Gdy minutnik zadzwoni, ustaw go na 5 minut i wstań. Pochodź po swoim domu lub biurze. Skorzystaj z toalety, napij się szklanki wody, zaparz sobie kawę lub nawet odpal telefon i zacznij przeglądać social media. Masz 5 minut dla siebie. Po przerwie wróć z powrotem do 25-minutowego interwału pracy. Powtarzaj takie cykle do momentu, aż twoje zaplanowane wcześniej zadania zaczną być kończone jedno po drugim. Po czwartym cyklu możesz zrobić sobie dłuższą przerwę, na przykład 20 minut. Jeśli udało ci się wykonać chociaż jedno zadanie z twojej listy, to należą ci się gratulacje. Pokonałeś ciężkiego przeciwnika, prokrastynację. Wiem, że sposobów na pokonanie prokrastynacji jest więcej. Ja podałem ci jeden, mój sprawdzony sposób. Teraz twoja kolej. Zamiast włączyć następny film, zacznij aplikować kroki z tego. Zasubskrybuj kanał i dołącz do naszej społeczności.